W schronisku Bullock County Humane Society, znajdującym się w stanie Alabama w U S A, mieszka niezwykle wyjątkowy pies. Ma na imię Spek i nie da się przejść obok jego klatki bez przystanięcia na chwilę i przywitania się z uroczym zwierzakiem. Kiedy tylko Spek zobaczy, że w jego kierunku nadchodzi człowiek, natychmiast wsadza łepek i łapkę w dziurę między bramą a ścianą. Następnie z całych sił wyciąga łapkę, aby przywitać się ze swoim nowym lub starym kolegą. Niezależnie czy jest to obsługa schroniska, czy osoba będąca tam po raz pierwszy w życiu, Spek chce się przywitać z każdym. Jedyne, czego pragnie, to miłość. Wyciąga łapkę, aby ktoś go dotknął i podtrzymał choć przez chwilę. Ponadto jest niezwykle smutny, a nawet płacze, kiedy ktoś zostawia go i idzie dalej. Tyczy się to również pracowników schroniska, którzy muszą iść dalej sprzątać. Spek spędził w swojej klatce już ponad rok, siedząc tam niezauważenie i czekając na rodzinę, która go pokocha i zabierze z tego przykrego miejsca. Sądząc po ranach, jakie ten sympatyczny zwierzak ma na swojej twarzy, można stwierdzić, że spędził on długie lata na ulicy i przez to nie potrafi pokochać ani zaufać człowiekowi. Jest to okrutne kłamstwo. Pies nie może być wręcz bardziej ufny niż Spek. Co ciekawe, nawet gdy obok niego są inne psy, koty lub jedzenie albo inne rozpraszacze, Spek wciąż wyczekuje człowieka, któremu będzie mógł podać łapkę. Otrzymanie uczuć i miłości jest dla niego zatem najważniejsze. Spek chce nawet niewinnego dotyku. Kiedy usiądziesz, on się przytuli, kiedy będziesz trzymał go za łapkę, Spek to odwzajemni, a kiedy zaczniesz drapać go po brzuchu, szybko przewróci się na grzbiet, gotowy do głaskania. Jedna z pracownic schroniska postanowiła nagrać niezwykłe zachowanie tego pieska. Po wrzuceniu nagrania na Facebooka szybko zdobyła dziesiątki tysięcy wyświetleń, a ludzie byli wzruszeni Spekiem i jego miłością w stosunku do ludzi. Dzięki temu szybko udało mu się znaleźć wymarzony, kochający dom. Obecnie Spek czeka na transport do Majka, swojego nowego właściciela, który posiada ogromny ogród, gdzie zwierzak z pewnością będzie mógł biegać do woli. Spek dzięki swojemu uroczemu charakterowi znalazł prawdziwą miłość i pomógł tym samym innym zwierzętom w schronisku, ponieważ nagranie pieska wyciągającego łapkę do każdego człowieka w pobliżu zdobyło już prawie trzysta tysięcy wyświetleń. A czy ty zaadoptowałbyś Speka? Koniecznie daj znać w komentarzu. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, aby dotarł on do większej ilości osób. Zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych, równie pięknych historii. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć!